Na przykład jeśli ktoś ma powiedzmy dwadzieścia lat i ma w perspektywie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat życia, no to on nie myśli o śmierci. On się... Ale jeśli ktoś zachoruje, jeśli ktoś ma lat siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, no to już o tej śmierci myśli o wiele częściej. Czyli im to, im to zło jest bardziej oddalone w czasie, tym mniej się go obawiamy. Cnoty pokrewne męstwu, bo one uruchamiają tak zwany popęd zdobywczy, taki, taki dobry gniew, który pomaga nam zwalczać zło. Widzimy zło na horyzoncie i się wtedy gniewamy, burzy się w nas krew, burzy się w nas krew i rozpoczynamy walkę z tym nadchodzącym złem. Gdy są pieniądze, to wiadomo, można mm, się leczyć, można opuścić miejsce, w którym, w którym no, jest na przykład wojna. Gdzieś teraz ludzie często kupują gdzieś tam domy w Hiszpanii, we Włoszech, obawiając się działań wojennych, no ale to ci, co mają pieniądze i, i te pieniądze mają ich, że tak powiem, uwolnić od lęku. Próba ogarnięcia tego wszystkiego, tych lęków, tych różnych niebezpieczeństw po ludzku nigdy się do końca nie powiedzie, bo zawsze, zawsze będzie coś takiego, czego człowiek nie ogarnie, czego nie przewidzi i tak naprawdę ostatecznie musi polegać na Panu Bogu. Lęk według świętego Tomasza nie zawsze jest zły, jeśli jest zgodny z rozumem, to jest nawet godny pochwały. Dzisiaj właśnie będę starał się przybliżyć kwestię lęku, tak w kontekście, właśnie nawiązując do Tomasza, do Arystotelesa, a także będą to takie moje przemyślenia, które zawarłem w swoich, w swoich książkach, szczególnie w książce Sztuka opanowania lęku i smutku według świętego Tomasza z Akwinu. Ja powiem szczerze, że jeśli chodzi o, o przekonywanie, uważam, że jednak lepiej mi to wychodzi w piśmie niż poprzez tego typu przemowy. Dlatego jeśli kogoś z Państwa nie jestem w stanie przekonać do tych swoich racji, tutaj, tutaj mówiąc do tej kamerki, którą mam przed sobą, to zachęcam do, do tego, żebyście Państwo sięgnęli do książek i zgłębili te tematy, no bo są to naprawdę bardzo ciekawe zagadnienia. Tak mówię o tym wcześniejszym filmiku, o smutku i teraz, teraz o, o lęku. Jeszcze zanim przejdziemy dalej, chciałbym zachęcić do lajkowania, do tego, żeby komentować, żeby, żeby napisać, czy Państwo zgadzacie z tym, się z tymi tezami, które tutaj będę mówił, czy też nie. I mam takie w głowie dwa punkciki, które będę się starał zrealizować. Pierwsza kwestia to kwestia tego, jak sobie radzić z lękiem, a druga będzie związana tak troszeczkę z wychowaniem, z pokonywaniem tego lęku poprzez pewien proces edukacyjny, ale o tym, o tym za chwilę. I teraz może tak ogólnie, co mam na myśli mówiąc lęk? Lęk jest to pewne zło, które gdzieś tam oczekuje na nas w przyszłości. I my widzimy to zło, że ono się zbliża. Ono chce nam odebrać jakieś dobro, które my posiadamy. Może to być dobro materialne, ale może to być jakieś dobro duchowe. I w związku z tym pojawia się lęk. No i uruchamiają się siły w nas, które dążą do przezwyciężenia, do pokonania tego zła, które nadchodzi. Innymi słowy, te, te siły uruchamiane są przez taką cnotę, która się nazywa męstwem, czy cnoty pokrewne męstwu, bo one uruchamiają tak zwany popęd zdobywczy, taki, taki dobry gniew, który pomaga nam zwalczać zło. Widzimy zło na horyzoncie i się wtedy gniewamy, burzy się w nas krew, burzy się w nas krew i rozpoczynamy walkę z tym nadchodzącym złem. Oczywiście niektórzy się wycofują, popadają w rozpacz, nie mają nadziei na zwycięstwo, ale męstwo tutaj pomaga w tym, żeby, żeby jednak znaleźć tą nadzieję i znaleźć siły do walki z tym lękiem. Co ciekawe, ten lęk im jest, czyli to zło, które na nas oczekuje, a które się przemienia w lęk, w emocję zwaną lękiem, to im jest dalsze czasowo, to mniej się go obawiamy. No na przykład jeśli ktoś ma powiedzmy dwadzieścia lat i ma w perspektywie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat życia, no to on nie myśli o śmierci. On się... Ale jeśli ktoś zachoruje, jeśli ktoś ma lat siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, no to już o tej śmierci myśli o wiele częściej. Czyli im to, im to zło jest bardziej oddalone w czasie, tym mniej się go obawiamy. Teraz y, powiedziałem tutaj, że z tym złem, z tym lękiem walczy się poprzez, głównie poprzez uruchamianie męstwa, cnoty męstwa. Ale to już Arystoteles zauważył w retoryce, że człowiek ma tak pod ręką, można by powiedzieć, takie no, ludzkie narzędzia do tego, żeby, żeby pokonywać ten lęk. I jakie to są narzędzia? Pierwszym, może nie narzędzi, narzędziem, ale środkiem są pieniądze.
Gdy są pieniądze, to wiadomo, można się leczyć, można opuścić miejsce, w którym, w którym no, jest na przykład wojna. Gdzieś teraz ludzie często kupują gdzieś tam domy w Hiszpanii, we Włoszech, obawiając się działań wojennych, no ale to ci, co mają pieniądze i, i te pieniądze mają ich, że tak powiem, uwolnić od lęku. Tak samo władza. No, bo z władzą często są pieniądze i jest sprawczość pewna, i która no, pomaga właśnie też y, przezwyciężyć ewentualnie to zło, które nadchodzi. W końcu przyjaciele. Y, oni też no, pomagają w walce z lękiem, czy siła, nawet ta fizyczna, czy, czy y, nawet właśnie ta siła fizyczna często daje taką większą pewność siebie do tego, żeby, żeby przezwyciężać to zło, które nadchodzi i burzy, i budzi w nas lęk. To są według Arystotelesa takie ziemskie środki na to, żeby przezwyciężyć, no jak mówię, te obawy, bojaźnie, różnego rodzaju lęki, które w nas są. Rzecz w tym, że one nie są doskonałe. One nie są doskonałe. Bardzo często tak jest, że gdzieś tam mimo pieniędzy tego zdrowia się nie da uratować, nie da się uratować bliskich. Sytuacja tak się rozwinie, że, że, że również no te, te, te ziemskie środki nie pomagają. I tutaj Tomasz zwraca uwagę na to, że no trzeba zaufać Panu Bogu. Trzeba mieć nadzieję w Panu Bogu, trzeba głębiej, trzeba pomyśleć głębiej, zastanowić się, gdzie jest, jaki jest sens naszego życia. No, uznać tę prostą prawdę, że Pan Bóg się nami opiekuje, że gdzieś tam na końcu, jeśli Jemu zaufamy i podporządkujemy się Jego woli, to nic się nam i naszym bliskim tak naprawdę złego nie stanie, w sensie ostatecznym. Oczywiście ja wiem, że to się ładnie mówi, fajnie. Niemniej ja tutaj wskazuję na, na, na pewne kierunki w dążeniu do doskonałości ludzi. Innymi słowy, próba ogarnięcia tego wszystkiego, tych lęków, tych różnych niebezpieczeństw po ludzku nigdy się do końca nie powiedzie, bo zawsze, zawsze będzie coś takiego, czego człowiek nie ogarnie, czego nie przewidzi. I Tak naprawdę ostatecznie musi polegać na Panu Bogu. Niemniej ja tutaj nie chcę też powiedzieć, że na przykład pieniądze są nieważne. Nie, każdy, kto ma rodzinę, ten wie, że pieniądze są ważne. Chodzi tylko o to, żeby w tym wszystkim zachować pewien umiar i tak naprawdę do końca nie polegać na tych ziemskich środkach w walce z lękiem. Bo przezwyciężenie lęku tak naprawdę może być skuteczne, jeszcze raz powtarzam, poprzez zaufanie Panu Bogu. Druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć, a która związana jest z lękiem, i, i uważam, że jest to genialna myśl świętego Tomasza, na którą dzisiaj nie zwraca się uwagi i w, i w konsekwencji pojawiają się pewne błędy, na przykład w edukacji, w pedagogice, no generalnie w wychowaniu dzieci. O co mi tutaj chodzi? Tomasz przedstawia w kontekście religijnym, jak należy podchodzić do lęku. I uważa, że lęk czasami jest, jest rozumny, jest zgodny z rozumem, jest potrzebny, bo jest budujący. Są takie sytuacje, dlatego nie zawsze, nie, nie każdy lęk będzie, nie każda bojaźliwość, nie każdy lęk będzie zły, czasami jest twórczy. Ja zaraz o tym, ja za chwilę właśnie tę kwestię rozwinę. Otóż Tomasz wyróżnił, wyróżnił takie dwie bojaźliwości, czyli dwa rodzaje lęku. Pierwszy jest to lęk, jest to bojaźń, bojaźń niewolnicza, a druga jest to bojaźń dziecięca, synowska. O co tutaj chodzi? W tej bojaźni niewolniczej człowiek działa z obawy przed karą, czyli obawia się, na przykład chrześcijanin obawia się, że pójdzie do piekła i, i, i dlatego czyni dobro. To jest jego główną motywacją. Oczywiście to jest skrytykowane, że to nie powinna być taka no, motywacja człowieka, że powinna być głębsza motywacja wynikająca z miłości i tak dalej, i tak dalej. I tu zgoda. Ale na, na pewnym etapie rozwoju być może ten lęk przed karą może być wystarczający. To, co mówił Tomasz, on jest zgodny z rozumem. Człowiek boi się tej kary, ale czyni dobrze. Czy to nie wystarczy? To jest lepsze jakby, niż by miał czynić zło. I to chciałbym przenieść teraz na kwestię edukacji, bo też dzisiaj bardzo często no, krytykuje się takie podejście, że, że kogoś tam się karze, wychowanie, że, że wychowanie oparte na karze jest złe i tak dalej, i tak dalej. No tak, to ono nie jest celem, karanie nie jest celem, ale wynika z pewnego racjonalnego podejścia do, generalnie do wychowania, ale do tego, jak rozwija się człowiek. Otóż Na pewnym etapie człowiek, gdy nie jest jeszcze udoskonalony, głównie jest, można by tak powiedzieć, prowadzony przez różnego rodzaju emocje, popędy, słabości. I tutaj nim pokierować może tylko, czy, czy tak silniej zadziałać na niego może tylko lęk, może tylko lęk przed karą. No i proszę zauważyć, że takie dzieci, które obawiają się kary, na przykład rodziców, no to zaczynają sprzątać pokój, yy, zaczynają coś, uczą się, może nie chcą tego, ale uczą się. I następuje takie zjawisko, że poprzez nawyko, poprzez powtarzanie pojawia się pewne przyzwyczajenie, pewien nawyk, czyli już zaczynają z pewną łatwością wykonywać daną czynność. Gdy w międzyczasie im się tłumaczy, jak to jest dobre, one zaczynają to akceptować i tam, gdzie jest nawyk i tam, gdzie jest akceptacja intelektualna, właśnie pojawia się sprawność moralna, cnota. Dzieci już robią to na pewnym etapie, da, daną czynność, jak gdyby same z siebie. Ale ten etap opanowania popędów bardzo właśnie często wynika z tego, że człowiek opiera, że rodzice no, posługują się jakąś formą kary, groźbą kary, jakąś tam formą czy, czy właśnie groźbą kary. I proszę zauważyć, że podobnie też no, jest w tym rozwoju duchowym. Ludzie bardzo często na, na pewnym etapie, no i, i niestety wielu pozostaje na tym etapie, ale to już nie nam sądzi, czy to jest złe. Jeżeli oni, jeżeli oni czynią dobro, no to należy mieć nadzieję, że Pan Bóg to jak gdyby też uwzględni. I choć oczywiście nie ma tutaj pewnej takiej doskonałości w działaniu. I właśnie o tej doskonałości mówi święty Tomasz, mówiąc o bojaźni dziecięcej. O co chodzi z tą bojaźnią dziecięcą? Czyli mamy tak, w bojaźni niewolniczej dominuje lęk przed karą, który pomaga okiełznać słabości popędy, a w bojaźni dziecięcej czy synowskiej już nie ma tego lęku przed karą. Dziecko, czy w ogóle na przykład chrześcijanin, już główną jego myślą nie jest to, że on będzie ukarany tam piekłem, czy dziecko, że będzie ukarane, tylko to, że odpowiednio chrześcijanin zasmuci Pana Boga, a dziecko zasmuci rodzica, powiedzmy, zasmuci nauczyciela. I czyli ta miłość dziecięca sprawia, że ono, dziecku nie zależy już na karze, ale zależy na pewnej idei, na, re, na, na realizacji pewnej dobrej idei, którą wiąże czy to yy, którą wiąże z, z rodzicem, czy gdy chrześcijanin pewne działania wiąże ze spełnieniem, ze spełnianiem woli Bożej. I jest to właśnie bojaźń dziecięca. Człowiek czy dziecko czyni dobro nie z lęku przed karą, ale dlatego, że szanuje czy kocha rodzica, kocha Pana Boga w kontekście chrześcijanin, Pan Bóg. I na tym polega ta miłość doskonała, czy właśnie bojaźń dziecięca, która wchodzi na taki poziom już wyższy. Czyli przejście z tego poziomu, z tego poziomu bojaźni niewolniczej na, na bojaźń dziecięcą. Ono, on, ona, ono już pokazuje, że człowiek jest takim kimś po prostu doskonalszym w tym, w tym, co robi. I co ciekawe, jest taki list, pierwszy list świętego Jana, ja już teraz wyleciało mi z głowy, musiałbym sprawdzać. Zachęcam właśnie do zerknięcia do tej książki, to tam dokładnie to omawiam, do tego listu świętego Jana, do tego fragmentu, gdzie, gdzie, gdzie święty Jan mówi, że doskonała miłość usuwa lęk. I to jest właśnie moim, w moim, w mojej interpretacji, to jest, to jest właśnie ten przypadek, kiedy miłość doskonała usuwa lęk przed karą.